Nie mam się o co martwić, dziewczyny. Mój mąż nie ulegnie żadnej. Pawle, twoją pokusą jest Paweł. Długo tego nie robiliście? Wiesz co, jakoś nie liczyłam. On mówił, że pięć lat. Pięć lat, jeden miesiąc, cztery dni i trzynaście godzin. Czy jakoś tak. Ale on po prostu nie potrzebuje dużo. Mhm. Zadaliśmy Pawłowi pytanie. Czy zdradziłeś żonę więcej niż raz podczas trwania małżeństwa?
Tak.
A ta odpowiedź to...
Prawda.
Raz w dupę to nie gej, nie? A po trzech to się podobno zeruje. Nie. Ale to pewnie było dawno. Dlatego zadaliśmy mu kolejne pytanie. Czy miałeś kontakt seksualny z mężczyzną miesiąc temu?
Tak.
A ta odpowiedź to?
Prawda.
Ja pier... Paweł! Przykro mi, kochana, ale twój mąż najwyraźniej żyje według zasady żona nie juta. Wyliże koledze jego. Przecież on się ślini do tego Pawła! Co on ma, czego ja nie mam? Odpowiedź jest prosta. Nie chodzi o jego faworka! Ale Pawłowi... <laughs>